Briańsk. Po całonocnej podróży przybyliśmy o 8 do Briańska. Cały transport zjadł śniadanie składające się z bardzo dobrego kapuśniaku na mięsie i suchej kaszy jaglanej w stołówce jakiegoś oddziału wojsk. Obiecali machorkę.
Niewola. 19 września 1939 roku. Godzina 22. Włodzimierz. Marsz. Pieszo. Włodzimierz Łuck. 75 km. Spanie 3 noce pod gołym niebem na polu. Zimno i głodno. Bez wody. W Łucku było nieco lepiej. Spanie w koszarach na siennikach. Jedzenie robiliśmy we własnym zakresie. Zbieranie fasoli, kartofli i gotowanie na ognisku. Z Łucka do granicy bolszewickiej jechaliśmy przypadkowo pociągiem drugiej klasy. Inni koledzy jechali w pociągu towarowym. Wagony pozamykane.
W nocy z 2 na 3 listopada o godzinie 21 wysadzili nas na stacji Kozielsk, skąd pieszo 8 kilometrów poszliśmy do obozu centralnego Kozielsk.
2 listopada, godzina 14:45. Stacja w lesie Białogora. Okolice leśne od Górole. Lasy zaniedbane, zdewastowane. Do Moskwy 384 km. Nastroje dobre, w piecyku pali się. Jedziemy w nieznane. Krążą rozmaite wieści. Kompasy wyciągnięto i wszyscy śledzą kierunek jazdy. Zachód – dobra wróżba. Wschód – zła. Gdy pociąg zwraca się na wschód, miny wydłużają się i dobry nastrój traci się. Gdy na zachód, znów dobre.
Z granicy bolszewickiej jechaliśmy do Szepietowki pociągiem towarowym. Wagony Zamknięte. W Szepietowce spaliśmy w koszarach na gołej posadzce. Było zimno. Jeść było mało. Chleb na 5 osób i konserwy z ryb na 3 osoby. W Szepietowce byliśmy dobę. 28-29 września. Z Szepietowki wyjechaliśmy 29 września pociągiem towarowym przez Berdyczów, Koziatyń, Popielnik, Kijów. W Kijowie byliśmy 30 września o godzinie 23, gdzie przyjęli nas kapuśniakiem i herbatą. Był dobry i gorący. Przejazd przez Dniepr do Czernichowa.
Po zarejestrowaniu czekaliśmy w cerkwi, gdzie było pełno prycz. Straszne wrażenie. Od godziny 13 do 24 na kąpiel, banie. Sami musieliśmy drzewa przynieść i urąbać. Sama łaźnia brudna. Potem dostaliśmy sienniki, zagłówki i koce. To była już godzina 4 w nocy. Przespaliśmy się na pryczach do godziny 7 dnia 3 listopada. W ciągu dnia przygotowanie różnych niezbędnych półek i tym podobne.
Kąpiel jest fatalna. Rozbieramy się na dworze, a jest zimno. Ubrania dajemy do dezynfekcji. Myć się trudno. Ciasno i brak wody. Coś gorszego trudno sobie wyobrazić. Kąpiel skończona i prowadzą nas do jakiegoś budynku. Jest ogromny i pełen ludzi. Taki mieści nas 500. Zgiełk, rwetes i zaduch. Ale jest ciepło. To bardzo ważne.
Godzina 24. Pociąg zatrzymuje się na jakiejś stacji. Czekamy dość długo, wreszcie każą nam się przygotowywać do wysiadania. Zatem jesteśmy u celu podróży. Ujechaliśmy niedaleko, ale nie wiadomo dokładnie, gdzie jesteśmy i od nikogo nie można się dowiedzieć. Jest zupełnie ciemno, zimno i błoto. Wyładowanie trwa godzinami. Ustawienie, sprawdzenie, liczenie i wreszcie idziemy długą kolumną. Po 2 godzinach marszu zbliżamy się do celu podróży. Widać oświetlone elektryką zabudowania. Okazuje się, że to miejscowość Kozielsk. Miasteczko typowo rosyjskie. Ciągnie się kilometrami. Bajorem miasta idziemy dalej. Już rozróżniamy kontury klasztoru. To na pewno obóz, gdyż wszystkie obozy są w klasztorach. Przechodzimy rzeką po prowizorycznym moście, wchodzimy w zasieki z drutów kolczastych. To już tu.
Klasztor robi wrażenie starego zamczyska obronnego. Mijając go, idziemy przez wspaniały las. Tak grubych sosen i innych drzew nie widziałem. Zatrzymujemy się pod murem.